Hej, witam w kolejnym podsumowaniu czytelniczym, z którym już od samego początku są problemy. Otóż zwlekałam z jego nagraniem, bo ostatnio obiecałam Wam, że to podsumowanie zacznę od książki, o której wtedy jeszcze nie mogłam Wam mówić w poprzednim wrap-upie. Tymczasem okazuje się, że ta powieść nadal nie została wydana i tak naprawdę nie wiadomo, czy zostanie wydana i kiedy. A mi się już uzbierało tyle kolejnych przeczytanych książek, że stwierdziłam, że no nie ma co zwlekać, bo za chwilę będę musiała nagrać film z pięćdziesięcioma tytułami, który będzie trwał godzinę. Więc stwierdziłam, że nie będę czekać i po prostu o tamtym tytule powiem Wam przy okazji, jak już będzie coś o nim wiadomo. A teraz opowiem Wam o innych dwunastu książkach, które ostatnio czytałam. Zacznijmy od dwóch tomów serii typowo młodzieżowej, Super Przypał i Jeszcze Większy Przypał. To są książki dla takich, powiedziałabym, trzynastolatków, piętnastolatków max, myślę, z typowymi dla tego wieku problemami. Kiedy, wiecie, dla człowieka najważniejszym celem życiowym jest pójście na koncert ulubionego boys bandu, kiedy nie dogadujemy się z rodzicami, kiedy największą tragedią życiową jest niezapowiedziany sprawdzian z matematyki. I to, kiedy twój wymarzony chłopak z klasy wyżej w ogóle nie zwraca na ciebie uwagi. To jest właśnie taka prosta seria napisana prostym językiem. Dziewczyna ma ewidentnego pecha i mnóstwo tutaj będzie takich tytułowych przypałów. Przy czym przynajmniej dla mnie, dla osoby w takim wieku, w jakim wieku jestem, czyli o połowę za dużo do tej książki, dla mnie te sytuacje były częściej żenujące niż zabawne, że bardziej takie do zrobienia facepalma niż żeby się śmiać, ale czasem prychnąć można było z pogardą, ale myślę, że jakbym te trzynaście lat miała, to byłabym zadowolona. Więcej o serii już pisałam na wybredna maruda kropka p l, więc tam Was odeślę, aktywny link będzie w opisie. Następnie po raz trzeci było czytane Szturm i Grom Leigh Bardugo, czyli drugi tom trylogii Grisha. Tutaj niestety występuje ten nieszczęsny syndrom drugiego tomu, czyli faktycznie ta część jest totalnie nudna i gdyby nie to, że pojawił się tutaj Mikołaj, cudowny Mikołaj, to po prostu ciężko byłoby przez nią przebrnąć, bo tu się nic nie dzieje. Czytam całą tą serię ponownie, żeby sobie odświeżyć, żeby wyciągnąć jak najwięcej i z tej serii książkowej, i z serialu, który jest na Netflixie. Drugi sezon niebawem, więc też chcę się jakoś na to przygotować. A jak wiecie, ja uwielbiam o twórczości Bardugo gadać i na kanale jest mnóstwo treści na temat jej twórczości, więc w, również w opisie będzie link do całej playlisty na temat jej książek i na temat tego serialu. Następnie w języku angielskim przeczytałam I Believe in a Thing Called Love. To jest młodzieżowa obyczajówka, która powinna się spodobać fanom kultury koreańskiej. Nasza główna bohaterka jest bardzo dobrą uczennicą, we wszystkim sobie radzi perfekt, tylko trochę z miłością jest gorzej, bo kompletnie nie umie rozmawiać z chłopcami, natomiast marzy jej się taki romans jak z tych wszystkich dram koreańskich. Taki wiecie, że wpadacie na siebie w zwolnionym tempie, on cię przytrzymuje, żebyś nie rypnęła głową w szafkę i, i jest romantycznie. Więc, jako że jest dobrą uczennicą, to wykorzystuje te swoje niezwykłe umiejętności do pisania esejów i tworzy taką rozprawkę, czy tam takie punkty, wypisując ze scenariuszy dram koreańskich, jak powinien wyglądać idealny romans, jak powinna się zachować Idealna główna bohaterka romansu. I stara się to wcielić w życie. Całkiem fajna historia, taka geekowska, myślę, że spodoba się fanom do wszystkich chłopców, których kochałam, albo serialu Jeszcze Nigdy. Swoją drogą właśnie polecenia książek na podstawie waszych ulubionych seriali Netflixa zrobiłam już na kanale i również link do tego materiału będzie tu i na dole. O Poza cień i poza czas nie będę się rozgadywać, bo powstał na temat tej książki odrębny, bardzo zabawny materiał na kanale. To jest stricte literatura kobieca, zarówno z elementami erotycznymi, jak i takimi mafijnymi, ponieważ mamy dziewczynę, panią weterynarz, która lubi fotografować na cmentarzu i na tym cmentarzu spotyka kolesia, który ucieka przed mafią. A że pani weterynarz umie szyć zwierzątka, no to pomaga zaszyć rany temu kolesiowi. No i sama się przez to wplątuje w aferę mafijną. I w sumie cała fabuła. No i jak się okazuje, ja i tego typu książki to nie jest do końca dobre połączenie, to znaczy ja się bardzo dobrze bawię, śmiejąc się z tego, co się dzieje w takich książkach. No ale to już um, moje hobby. Wybredna maruda może. Więcej w podlinkowanym materiale. A potem patrzcie na to. Założę się, że znacie Gosiarellę, znacie jej bloga, jej ciągłe gadki o K-popie, dramach koreańskich i o takich krwawych historiach z bajek Disneya, o których Disney nie chce nam powiedzieć. No i teraz właśnie Gosiarella napisała książkę Gildia Zabójców, która łączy w sobie w zasadzie to wszystko, co pojawia się na jej blogu. Chociaż tak naprawdę tę książkę ciężko jest sklasyfikować. Ja bym powiedziała, że to jest takie dobre kino akcji. Z pościgami, z morderstwami, z krwią, z flakami, ale jednocześnie z romansem i z uroczymi chłopakami z Korei. Takim uroczym koreańskim boysbandem. Ja się tam nie znam na tych B T S-ach, ale coś w ten deseń. No i są poszukiwania zaginionych osób, jest jakiś trening i jest Alisa, która ma tak cięty język, że... Ugh, love. Niezwykle ciekawe połączenie i niebawem wychodzi tom drugi. Kolejna książka była dla mnie tegorocznym zaskoczeniem i troszeczkę, powiedzmy, otworzyła mi oczy. I jest to Jak mniej myśleć. I już w oderwaniu od tego, że ta książka jest merytorycznie dobra, tak jakościowo, jakby nie mnie oceniać, nie jestem psychologiem, psychiatrą, nikim takim. To po prostu dzięki niej dowiedziałam się, że jest więcej takich ludzi jak ja. Że moje ciągłe myślenie o wszystkim i przejmowanie się wszystkim to jest po prostu kwestia nadwydajności mentalnej i mojej nadwydajnej półkuli mózgu. I to nie tak, że ja się teraz muszę zmieniać, żeby się dopasować do innych ludzi, tylko ja po prostu taka jestem. I, i nie jestem jakimś wybrykiem, tylko po prostu taka moja natura i jakby biologiczna budowa. I okej, może przez to będę miała trochę trudniej w życiu, bo z tą nadwydajnością nie jest zbyt łatwo, szczególnie w dzisiejszych czasach, ale mam świadomość tego, że to nie jest, że coś jest ze mną nie tak, że wiecie, teraz biegiem na rezonans, bo coś się ze mną dzieje. No i w ogóle po lekturze tej książki nabrałam ochoty na czytanie kolejnych pozycji z zakresu właśnie takiej psychologii. Teraz niestety mój D N F, książka, której nie dokończyłam, wspominałam już o niej w podsumowaniu półrocza. Wracamy do tematów nadmorskich i Demon i Mroczna Toń. Uwielbiam Siedem śmierci Evelyn Hardcastle, to jest ten sam autor i tamtą powieść po prostu kocham ponad życie. Natomiast tutaj właśnie wkroczyliśmy w klimaty pirackie, I ja się od tego tematu niestety odbijam. Być może tutaj również byłaby jakaś super intryga, super kryminalne zawiązanie akcji, nie wiadomo co jeszcze, ale no już sam początek właśnie z piratami, ze statkami, z jakimiś zabo- zabobonami. No mnie w ogóle te historie, czy to nadmorskie, czy jakieś podróżnicze ogólnie, mnie nigdy to fabularnie nie jarało i po prostu nie chciało mi się tego dalej czytać, nie interesowało mnie, co się dalej dzieje fabularnie, więc przerwałam jakoś na trzydziestu procentach czy coś. Być może kiedyś do tego wrócę, ale na razie nie mam na to ochoty. Kolejne dwa tytuły pozwoliły mi poznać twórczość Weroniki Łodygi, coś czuję, że będę wyczekiwać jej kolejnych książek. Jest to Hard Comfort oraz Angst with Happy Ending. Ja czytałam te książki w e-booku, ale audiobooka czyta Marcin Franc. To są bardzo współczesne młodzieżówki, skierowane zarówno do młodzieży, ale myślę, że dorosłych, do dorosłych również. I zawierają te wszystkie elementy, które dla nastolatków, współczesnych nastolatków będą naprawdę ważne. Głównym tematem są tutaj wątki L G B T. W fioletowej powieści mamy do czynienia z osobami homoseksualnymi i biseksualnymi. W zielonej pojawia się bohater aseksualny, ale oprócz tego, oprócz kwestii orientacji, jest tutaj mnóstwo innych wątków takich bardzo życiowych. Czy to związanych z rodziną, z jakimś alkoholizmem, czy przemocą w rodzinie, czy to ze śmiercią w rodzinie, brakiem umiejętności komunikacji. Jest coś tam o znęcaniu się, o używkach, o tym, że są bogatsze i biedniejsze rodziny. To są takie totalnie współczesne tematy, napisane do tego prostym językiem, który nie sili się na jakieś piękne metafory, że tutaj nam czternastolatek rzuca epopeją a la Mickiewicz. I do tego bohaterowie nie są bohaterami, to znaczy to nie są postacie, które, wiecie, tutaj się poświęcą, poświęcą życie dla ratowania społeczności. Tutaj są postacie, które są egoistyczne, które mają wady, które popełniają błędy, które mogą irytować. Nie musimy ich lubić, tak jak na ulicy też trafimy na ludzi, których nie polubimy. Ja jestem naprawdę bardzo zadowolona, że wreszcie po te tytuły sięgnęłam. Wysłuchałam także dwóch książek Remigiusza Mroza. Ja z jego literaturą mam takie totalnie love-hate relation. Akurat serię o behawioryście lubię, lubiłam ze względu na moje zainteresowania, to znaczy behawiorysta skupiał się na analizowaniu zachowań, na manipulacji, na psychologii. Tam był poruszony dylemat e, wagonika, dylemat mniejszego zła, ble, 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 naprawdę mi się to podobało. Wysłuchałam audiobooka drugiego tomu, Iluzjonisty, e, który skupia się również na interesującym mnie temacie, bo na iluzji, na sztuczkach. Ja naprawdę swojego czasu bardzo dużo oglądałam tych magików, rozkminiałam, jak oni to robią, sama się bawiłam jakimiś karcianymi em, trikami, sztuczkami. Do tego są tam też zagadki logiczne. I ja to tak fabularnie lubię sobie posłuchać, nie analizując tego, co tam się tak naprawdę dzieje i na ile to ma sens, bo to, co się dzieje w życiu prywatnym tych głównych bohaterów, to jest po prostu jakaś, <laughs> po prostu druga chyłka. Tam się wszystko dzieje. Dlatego ja do tego tak podchodzę z przymrużeniem oka. No i wysłuchałam również trzeciego tomu, yy, czyli Ekstermisty, Eksterministy. I tu już aż tak mi się nie podobało, bo tu jest tematyka kart tarota yy, i też dużo językowych tematów, Mnie akurat te rzeczy nie jarają, nie, nie, kupuje, nie kupiło mnie to, więc tak jakoś tak z, z, obojętnie do tego podeszłam. Dajcie znać, czy czytaliście którąś z tych książek i jakie były Wasze wrażenia. W opisie standardowo znajdziecie wszystkie materiały powiązane z tym dzisiejszym filmem. Zapraszam do polubienia mnie na Facebooku i na Instagramie, a za dzisiaj Wam dziękuję i widzimy się w kolejnym filmie niebawem. Cześć!